Chyba jakoś to ogarnęłam. Tak można zaczynać kolejny odcinek. Troszkę leje, ale na szczęście przejście na prom do, na wyspę Samui jest pod dachem. E, także z parku Khao Sok jechałam dwoma busami. Jednym, drugim, a teraz podążam na prom. E, I uświadamiam wam wszystkim, jak podróżowanie w Tajlandii jest łatwe. Ja tylko przewodnikowi powiedziałam, że chciałabym się tutaj dostać. Wszystkie bilety ogarnął za mnie, ja po prostu tylko idę sobie. Wszystko jest załatwione. Promem jakieś niecałe dwie godziny zajęła droga, bardzo przyjemnie płynie się. Jest i sklepik, i można coś zjeść, i toaleta. Dosyć duży prom, choć widać, że wiekowy mocno. Także dopływamy do Koh Samui. Jak widać, jest dosyć zachmurzone niebo, ale na szczęście już nie pada. Zobaczę, czy będzie to tylko chwilowy pobyt, jeden, dwa dni, czy zostanę tutaj dłużej. Chciałam troszeczkę mniej komercji. Tu może się to nie udać, więc zobaczę, czy gdzieś dalej nie pojadę. No to wysiadka. Wychodzimy. Jeszcze muszę jakoś ogarnąć transport, bo coś mi się wydaje, że ja nie mam transferu do <laughs> hotelu na tym jednym przewozie, tylko to były bilety na busa i na prom, a hotel sobie muszę ogarnąć sama, ale jest stąd jakieś dwadzieścia minut jazdy samochodem chyba, więc myślę, że graba taksi wezmę. Chyba jakoś to ogarnęłam. Jeszcze nie wiem, podobno mam pojechać ze sto pięćdziesiąt batów, ale muszę się potem pięć minut przejść piechotą, to nawet chętnie się przejdę, bo trochę dzisiaj posiedziałam w autobusach. Taka informacja dla tych, którzy pierwszy raz w ogóle wybierają się do Tajlandii czy gdziekolwiek do Azji. Naprawdę tutaj wszystko jest ułatwione. Tu jest na przykład hotel, więc zawsze w, o, w o pobliżu jakiegoś większego hotelu będzie miejsce, w którym załatwicie wszystko. I to jest na przykład takie miejsce i one są na każdym kroku. Nie to, że będziecie musieli specjalnie szukać. W jednym punkcie. I kupicie benzynę, i wodę, i wypożyczycie samochód, i skutera. Tam mamy jeszcze obok pralnię, a jeżeli się zapytacie o jakiekolwiek wycieczki, usługi, bilety, to oczywiście też możecie to załatwić. Jeżeli oni nie będą mogli, to na pewno Was zaraz do kogoś zaprowadzą i skierują. Tu na przykład widać, że są i bilety, i łódki, i wszystko. E, także nie to, że to jest cokolwiek, jakaś filozofia organizować sobie jakieś przejazdy czy transporty. Dosłownie to jest na każdym kroku i wszystko za Was załatwią. I za rączkę Was poprowadzą. Praktycznie, żebyście się nie zgubili z busa do busa.
Dzień dobry. Czy tak można zaczynać kolejny odcinek, kolejny dzień mojej przygody? Także poranek, witam się z Koh Samui, z hotelowego basenu. Myślę, że ta wyspa jest po to, żeby wypoczywać, po to, żeby się bawić. Nie wiem jeszcze, jak długo się tu będę bawić, jak długo tu będę wypoczywać. Szukam trochę mniej komercji, ale chcę też odrobinę luksusu. Pokażę Wam hotel, w którym mieszkam. Myślałam, że to będzie troszeczkę lepszy, ale jest okej, ja w ogóle nie jestem wybredna. Ja próbuję różnych miejsc, także spędźcie ze mną ten dzień, dwa. Zobaczymy, ile będzie na wyspie Koh Samui. Kierunek basen, morze, no i domki, które się rozpościerają no, na całej długości. Czym bliżej plaży, tym oczywiście cena dużo wyższa. Do dalszych domków bagaże i turyści dowożeni są meleksem do dalszych, to znaczy tych dalej od recepcji, bo recepcja znajduje się przy drodze głównej, bardziej przy głównej, no, asfaltowej, tam gdzie można dojechać. Więc tutaj już, żeby ktoś nie ciągnął waliz, to tą drogą można meleksem sobie poprosić o podwiezienie. Jak zwykle zapraszam Was na szybkie oprowadzanie. To jest jeden z domków w takim ośrodku dosyć dużym. To jest domek przy recepcji. One nie są takie najdroższe. Czym bliżej morza, to są droższe. Tu mamy basen, tu mamy recepcję, tu mamy morze. Takie piękne, duże łóżko, ręczniki. Są ręczniki i do kąpieli, i jeszcze tam w szafce są włożone ręczniki do basenu i nad morze. Wielka szafa, lodówka, telewizor, stoliczek, okienko, można sobie posiedzieć. No i tutaj są drzwi, bo te domki są łączone, więc jak się przyjeżdża rodzinnie, można dostać dwa pokoje, więc ja słyszę, co oni tam robią. Mam nadzieję, że te drzwi są u nich pozamykane. Łazienka. Jak mieliście okazję zobaczenia mojego filmiku z Phuket, to wspomnę tylko tyle, że tamten domek był tańszy, a moim zdaniem był dużo y, fajniejszy. No, a tak na zewnątrz. Widzicie, jeszcze nie wniosłam plecaków specjalnie, żeby nie nabałaganić, bo ja już wiem potem, że jak ja rozwalę swoje rzeczy, to już nie będzie tak miło. O, widzicie, tam jest ten drugi domek yy, obok, w jednym budynku i te drzwi, które są w środku, no to średnio jakby się miało kogoś imprezowego. Ja słyszę teraz, jak gra muzyka u nich na przykład i jak gadają słowo w słowo. Dobrze, że w języku obcym, to jak ja będę gadać do siebie, to oni nie zrozumieją.
Tylko szybki rzut oka na restaurację. Dużo ciepłych potraw, zimna płyta, dużo owocy. No i można sobie zamówić czy omleta, czy jajecznicę. Także na pewno ktoś coś znajdzie. I śniadanie ma, jest w cenie tego pobytu tutaj. Ja śniadanie zawsze bardzo klasycznie. Jajko, czasem tościk. Ale z takim widokiem wszystko smakuje lepiej. Śniadanie w hotelu jest w cenie, że tak powiem. Nie wiem, czy tylko ja tak kupiłam, czy tak jest dla wszystkich. Więc tą alejką, którą sobie teraz idę, mam jakieś pięć minut od wejścia, powiedzmy, głównego. Dochodzimy do basenu i dochodzimy też do restauracji. Pięknie. Wczoraj jak jeszcze raz rzut oka na tą plażę hotelową, ogródek. Piasek jest czyściusieńki, biały. Ten prom, który tutaj stoi i pomost, to jest miejsce, z którego odpływają promy na Phangan i na Koh Tao. Więc myślę, że to jest fajna opcja też, żeby sobie zrobić, jak ktoś się nie chce przenosić jednodniową chociaż wycieczkę na tę wyspę. Więc przyszłam do baru wziąć sobie jakiś koktajl bezalkoholowy. Przy okazji pokażę Wam ceny, jakie są tutaj w restauracji. Yy, czyli koktajle sto dziewięćdziesiąt dziewięć, dwieście, dwieście dwadzieścia, bezalkoholowe sto dwadzieścia, takie jak ja wzięłam. No a te alkoholowe, no to tak jak widzicie, dwieście batów, dwieście pięćdziesiąt. E, oprócz tego tutaj kolejna lista. Świeży sok osiemdziesiąt, piwo Singa czy Czanka małe po dziewięćdziesiąt, czyli tanie, bo normalnie to ja po stówce wszędzie widzę. Kawa dwieście pięćdziesiąt. Także bardzo fajne ceny. W resorcie znajduje się pięknie położony basen. Nie jest on zbyt duży, ale jest wystarczający. Najlepiej przyjść sobie tutaj z samego rana, tak jak ja. Wtedy nie ma dzieciaków, właściwie nie ma nikogo, jest ósma rano. Przepięknie, tyle co wstało słońce, wszystko jest oświetlone. Po prawej stronie jest budynek restauracji, gdzie podawane jest śniadanie. Tutaj bar czynny w środku dnia. No i przepiękna plaża. O tej porze roku nie ma tutaj tłoku, każdy znajdzie sobie jakiś leżaczek. Rzut oka jeszcze na plażę. Jest czyściutka.
Po lewej stronie środek, tutaj jest miejsce do masażu. I jeszcze po prawej stronie. Jak widać, dzisiaj trochę wieje wiatr, ale temperatura pokazuje dwadzieścia dziewięć stopni, czyli ciepło. Odczuwalne zdecydowanie, jak wyszłam z basenu, jest trochę mniej, moim zdaniem. Prysznice oczywiście są też na plaży. A do restauracji zaraz podejdziemy. Jezu, jak oni szybko jeżdżą. Taki widok to tu norma, sklepik, a właściwie kuchnia nawet jedzie sobie na kółkach gdzieś się ustawić. Wybrałam się do najsłynniejszej świątyni, która jest tutaj na wyspie. Wzięłam sobie graba od mojego hotelu z napiwkiem, to wyszło jakieś dwadzieścia złotych. Najlepiej jeździć sobie grabem na motorze, na skuterze. Oczywiście to była szalona jazda, aż zbladłam, a teraz już czerwieniałam. Naprawdę oni jeżdżą jak wariaci trochę. Ale taksi takie ośmiokilometrowe samochodem to z pięć dyszek wychodzi. No to jak na jedną osobę, jak jestem sama, no to jednak lepiej. Motor i jest trochę przygody i muchy w zębach. <laughs> Dobra, idę zwiedzać świątynię. Dobra, idę do góry, trochę mokra, spocona. Mimo to, że dwadzieścia minut temu brałam prysznic. Zapraszam, zapraszam. I oto mym oczom ukazał się posąg Buddy. Trochę trzęsę tym telefonem, ale co zrobić? A tutaj jak zwykle dary, jakby był spragniony, jest i woda. No i oczywiście można świeczkę, kadzidełko zapalić sobie w intencji swojej. Kwiaty zawsze na świeże, kokosy.
W pięknym miejscu jest położone, naprawdę. Można sobie zadzwonić? Tak, ale nie ma serca, ma patyczek. A serce to jakby było metalowe. O. Przychodzą się tutaj ludzie pomodlić. Dla nich to jest miejsce modlitwy, kultu, a dla nas innego wyznania, że tak powiem, turystów, to jest miejsce do tego, żeby sobie po prostu zobaczyć, jak wygląda inna kultura. No cóż, mamy tutaj Buddę od każdego dnia tygodnia. Ale przypominam, że każdy dzień tygodnia to też skarbonka. Fisherman's Village. O tej ulicy na pewno przeczytacie, usłyszycie, jeżeli chodzi o zakupy i restauracje. Nie ma tu za wiele miejsc na wyspie, które można zwiedzać, a to jest jedno z takich miejsc, gdzie można zrobić zakupy. Jest tu troszkę też sztuki i podobno dobrze zjeść. Także ja najpierw się rozejrzę tutaj i za chwilę sobie będę chciała też coś zjeść. Jest jeszcze nocny y, market y, rybny. A myślę, że on jest z jedzeniem, więc y, pewnie też tam sobie zajrzę. Chociaż nie będę czekać do późnych godzin wieczornych, bo będę wracać jeszcze do siebie w hotelu. Wieczorem tu będzie na pewno bardzo głośno i bardzo turystycznie. Nie przepadam, więc y, muszę załatwić temat teraz. Jakichś zakupów czy spaceru. Nie wzięłam sobie kijka i tak musicie z bliska na mnie patrzeć. Yy, został w pokoju. Zrobiłam sobie spacerek teraz wzdłuż plaży. Specjalnie robię to rano i też Wam radzę, albo późnym wieczorem. Po prostu nie ugotujecie się. Jak ja wczoraj w ciągu dnia chciałam się przejść, to po pierwsze strasznie parzy w stopy, więc na pewno obowiązkowo coś na nogi. No i oprócz tego, że parzy, to jednak plaża składa się z takich malutkich kamyczków. Nie wiem, czy każda, bo w sumie poprzednia plaża nie miała takich kamyczków, jak byłam na Phuket, a tutaj na Samui są te kamyczki i strasznie boli.
Więc teraz póki rano jeszcze jestem ubrana w takie trekkingowe sandały. Mówię nie, idę, muszę się przejść. Po pierwsze temperatura idealna, po drugie widoki idealne. No i moja energia rano też jest jeszcze zupełnie inna. Także można buty do wody zabrać i też Wam będzie łatwiej chodzić w tym po plaży. Od razu inaczej się idzie po tych kamyczkach. Zamierzam dojść do tych skał, tam jest punkt widokowy. Mam jeszcze chwilę czasu, więc chcę skorzystać jeszcze jak najwięcej, zobaczyć tutaj w okolicy. Ja już zrobiłam check-out i właśnie będę podwożona do miejsca, z którego odpływają promy, bo to jest zaraz przy naszym hotelu, więc meleksem naszym hotelowym tam mnie podwiozą. <laughs> Więc ładuje się, jak zwykle oznaczenie, oni nas po tym rozpoznają, bo oni tylko patrzą, mówią od razu, gdzie ja mam stanąć. Więc naklejkę od razu dostałam i bilet mam. Będę się pakować na prom, jak cała reszta ekipy takiej dużej. <laughs> Prom kosztował dwieście pięćdziesiąt batów, czyli około trzydzieści złotych, żeby się dostać z jednej na drugą wyspę. Wiatr wieje, więc nie wiem, czy mnie będzie słychać. Panie tutaj chodzą i pytają, czy ktoś chce od razu podwózkę od promu do hotelu. Kosztuje to sto pięćdziesiąt batów, czyli jakieś siedemnaście złotych. Nie trzeba się o nic martwić, tutaj naprawdę oni o wszystko zadbają, żeby się nikt nie zgubił. Nawet się zdecydowałam, wzięłam sobie tą podwózkę, bo sześć kilometrów mam i nic taniej na pewno na miejscu nie załatwię. Dzień dobry, ja już na nowej chacie, a teraz zapraszam